Wiem, że organizujecie warsztaty w sierpniu. Jak na nie zaprosicie? Jak zachęcicie do, do tego, żeby na nie się zapisać i w nich uczestniczyć?
Nie wiem, czy są jeszcze bilety, bo jak wyjeżdżałem z Białegostoku, to dostałem informację, że zostało już tylko kilka. Impreza nazywa się Fair Play Dance Camp, odbywa się w Krakowie między ósmym a osiemnastym sierpnia, więc bardzo serdecznie zapraszam, jeżeli ktoś miałby ochotę na chociażby popatrzeć, bo na przykład się okaże, że nie ma już biletów, no to zapraszam popatrzeć na różnego rodzaju eventy, turnieje, bitwy. Będą tam najlepsi choreografowie z całego świata i będziemy tam my, czyli Fair Play Crew, będziemy tam mieli swój występ na jednej scenie też właśnie z różnymi gośćmi z całego globu. No ale oczywiście zapraszamy też na lekcje, być może są te bilety jeszcze dostępne, tak jak powiedziałem, może uchowało się jeszcze kilka, więc zapraszamy na stronę w w w kropka f p dance camp kropka com i tam prosimy szukać informacji na temat biletów na te warsztaty.
Jak coś, to jeszcze bilety na czarnym rynku.
Można zdobyć.